Witam Państwa bardzo serdecznie. Ponad rok temu opublikowałem na kanale Radykalny Pasywista swoją pierwszą audycję. W ciągu kilku dni zyskała ona w polskim internecie zawrotne zainteresowanie, przekładając je na liczby dwadzieścia wyświetleń. Druga audycja, opublikowana nieco później, aż pięć wyświetleń. Przekonany o tym, że jeżeli taki stan się utrzyma, nie ma po co kontynuować mojej przygody z tworzeniem kanału YouTube'owego, w trakcie porannego spaceru z psem wpadłem na pomysł, że winną tak niskich wyników może być moja nieumiejętność odpowiedniego tagowania filmów. Zadzwoniłem do mojego dawnego znajomego, Łukasza, szerzej znanego w internecie jako autor kanału filozoficznego Feanor Aglarion. Chciałem jedynie poprosić go o rady w kwestii tagowania, lecz dostałem o wiele więcej. Łukasz zaprosił mnie na swój serwer Discordowy znany jako Arian, gdzie mogłem ukazać swoją twórczość jego bywalcom, młodym intelektualistom łączącym filozofię z uniwersum tolkienowskim. A więc dwie dziedziny niemalże w żaden sposób nie łączące się z tematyką tego, co chciałem robić. Egzotyczne połączenie, a jednak wielu z nich moja twórczość się spodobała. Zyskałem grono życzliwych mi osób, bez których prawdopodobnie podcast ten umarłby śmiercią naturalną w bardzo krótkim czasie. Wskazówki Łukasza oraz przychylność elfickiego serwera pozwoliły mi wystartować. Bez tego nie wykrzesałbym z siebie ani iskry nadziei. Nauczyło mnie to, że takie przedziwne połączenia mogą niekiedy przynieść całkiem ciekawe rezultaty. Szybko również zrozumiałem, że istotną częścią tworzenia kanału jest nie tylko sam content, ale i kontakt z ludźmi. I to na wielu płaszczyznach. Oraz tak zwane czynności towarzyszące, które w trakcie słuchania audycji i czytania komentarzy pozostają zupełnie niewidoczne. Wydaje mi się, że należy im poświęcać jedną trzecią, jeżeli nie połowę całościowego czasu na obsługę kanału. Nawiasem mówiąc, z przykrością stwierdzam, że nawiązywaniu dalszych kontaktów sprzyjają umiejętności narzędziowego traktowania ludzi, żeby nie powiedzieć tendencje socjopatyczne. Tego typu pokusy pojawiały się i u mnie, ale starałem się je zatrzymać na moralnie akceptowalnym poziomie. Podczepianie się i wykorzystywanie innych to moim zdaniem pułapka.
Wolę myśleć o innych twórcach jednak jako o ludziach, a nie o środkach do osiągnięcia własnych celów. Starałem się oferować im uczciwe deale, na których zyskiwałyby obie strony. Może to Państwu wydać się dziwne, ale by osiągnąć wyniki w postaci około tysiąca wyświetleń na film w niszy, którą sobie obrałem, należało się naprawdę napracować. Należało wykazywać wiele inwencji i szukać kolejnych ścieżek dotarcia do publiczności, w tym i naprawdę niestandardowych. Gdyby koncentrować się tylko na samym tworzeniu i dbaniu o jakość materiałów, kanał rychło by przepadł, jak zespół muzyczny pozbawiony menedżera. Trzeba było więc zostać własnym menedżerem i nieustannie uczyć się tego, czego nie widać. Celem, jaki postawiłem sobie na samym początku, nie było jednak osiągnięcie gigantycznej ilości wyświetleń. Chciałem trafić nie do wszystkich, a do ludzi odpowiednich. Wyobrażałem sobie, że mój cel ilościowy, czyli kilka tysięcy subskrypcji w ciągu dwóch, trzech lat, nie jest wygórowany. Nie sądziłem jednak, że opór materii i konkurencja na rynku YouTube'owym jest tak duża, że osiągnięcie tego minimum będzie wymagało aż tyle wysiłku. To był rok intensywnego myślenia nad różnymi strategiami, a w pierwszej fazie działania prowadzący wręcz do odklejenia od codziennych zajęć, co mogą w pełni potwierdzić moi bliscy. Mimo że w oczach wielu wciąż pozostaję internetowym planktonem, w pełni to akceptuję, ponieważ stałe grono moich słuchaczy to ludzie, których cenię. To naprawdę, <laughs> przepraszam za uprzedmiotawiające stwierdzenie, publiczność bardzo wysokiej jakości. Mimo że pozostaję mocno niszowy i ofowy, czego nie uważam za wadę, bo na przykład moi ulubieni artyści również są ofowi, udało zainteresować mi się publikowanymi przeze mnie materiałami niektóre osoby już częściowo publicznie rozpoznawalne. U części oczywiście wzbudzam niechęć ze względu na poważne różnice ideowe czy niestrawną dla nich pompatyczną czy przeintelektualizowaną formę, ale u części, a wiem to z dobrych źródeł, szacunek. Poczytuję to sobie jako prawdziwą nagrodę za mój wysiłek. Teraz skończył się rok, na który przypadła lwia część mojej pracy i przyszedł czas na pewną refleksję i magiczne, żelazne postanowienia na rok przyszły. Od początku starałem się, by repertuar moich form umieszczanych publikacji był możliwie szeroki i przyciągający, jednak wydaje mi się, że ciągnięcie dotychczasowych pomysłów prędzej czy później spowodowałoby u szanownych Państwa przewlekłe ziewnięcie. Wystarczająco wiele powiedziałem już o swojej wizji walki ideowej. Kontynuowanie tego nieuchronnie zawiodłoby mnie do powielania starych treści i przywdziewanie ich tylko w nowe opakowania.
Musimy się jednak rozwijać, wymyślać nowe sposoby na szerzenie naszej idei, więc chciałbym Państwu przedstawić dziesięć nowych propozycji, które mógłbym zespolić wspólnym mianownikiem pod tytułem Powstać z szezlonga, a więc wyjść z roli stratega, który w zaciszu swojego pokoju obmyśla intelektualnie megalomańskie plany kontrrewolucyjne i ruszyć na łowy. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będziemy więc aktywnie wciągać Bogu ducha winnych słuchaczy w objęcia kontrrewolucji, lecz będzie to wymagało zapuszczenia się na nowe tereny łowieckie. Będzie to oczywiście ryzykowne i u części osób spotka się z krytyką, a u części z zaciekawieniem i zrozumieniem. Tak wygląda cel ogólny. A teraz bardziej konkretnie. Co zaoferuję Państwu w nadchodzącym roku? Pierwszą wyprawę szykujemy już w tym miesiącu, który mianujemy muzycznym styczniem. Będziemy w nim ideowo prześwietlać. Uwaga, znane, bardzo znane, legendarne zespoły rockowe. Z tego co mi wiadomo, proszę mnie wyprowadzić z błędu, jeżeli się mylę, cykl taki nigdy nie pojawił się na polskim YouTubie. Mamy więc okazję zaproponować coś naprawdę unikatowego i łączącego bańkę polityczno-ideologiczną z bańką artystyczną. Nie znajdziecie Państwo w tym cyklu natarczywego tropienia wpływów demoniczno-marksistowskich pod z góry przygotowaną tezę. Jego atutem ma być badawczo uczciwe podejście i to ono może przyciągnąć nowych widzów, którzy być może sięgną i po starsze materiały, odskakując od nich jak oparzeni lub wciągając się w przedstawione w nich treści. Ze swojej strony mogę zagwarantować, że włożyłem w ten cykl naprawdę dużo wysiłku i zadbałem o możliwie najwyższą jakość merytoryczną, na jaką mnie stać. Temat muzyki rockowej jest naprawdę istotny, bo większość z nas w wieku dorastania chłonęło ją jak gąbka, a dla wielu była ona najważniejszą rzeczą na świecie. Była głównym tematem rozmów, podług niej nawet dobieraliśmy sobie znajomych i przyjaciół. Odczytanie przekazu polityczno-społecznego, jaki kryje, może zatem okazać się bardzo atrakcyjne. Przenikając przez biografię i dyskografię zespołów rockowych, będziemy odkrywać ciekawe narracje i dylematy, tworzyć raczej twórcze pytania, aniżeli odpowiedzi. Pierwszy odcinek cyklu zaprezentuję Państwu już za tydzień. Jeżeli muzyczny styczeń pod znakiem Rok ideologii w liczbie mnogiej się przyjmie, a będzie to zależało zwyczajnie od ilości wyświetleń, urządzimy kolejny miesiąc tego typu. Będziemy również wślizgiwać się w inne ludzkie pasje, filmy, gry, może subkulturę hip-hopową. To jest jeszcze do ustalenia. Nie będę Państwa prosił o rozpowszechnianie tych materiałów, bo wiem, że jeżeli się Państwu spodobają, zrobicie to bez natarczywego nakłaniania. Moim zdaniem idea ma naprawdę duży potencjał i może wypalić, choć oczywiście gwarancji żadnej nie mam.
Ze swojej strony mogę obiecać, że nie będzie się czego wstydzić. Tematy będą opracowane możliwie skrupulatnie i interesująco. Teraz zdradzę tylko, że za tydzień prześwietlimy ideowo zespół Pink Floyd. I będzie to materiał dosyć długi, bo i historia zespołu jest całkiem bogata. Idziemy dalej. Naszą ekspansję będziemy kontynuować poprzez wprowadzenie działu o roboczej nazwie Radykalnej Polemiki. Wyniki oglądalności z ostatniego roku jasno pokazały, że filmy, w których wchodziliśmy w dyskusję z innymi kanałami i środowiskami, cieszyły się sporym powodzeniem. Proszę się jednak nie obawiać, że zdegradujemy się do kanału prymitywnie punktującego przeciwników, szydzącego i okpiewającego innych twórców za pomocą nowego typu propagandy i przedzielania ich wypowiedzi chwytliwymi memami. Nie. W radykalnej polemice będziemy traktować adwersarzy klasą i kulturą osobistą i wymusimy zupełnie nową jakościowo formułę krytyki. Nie tylko w treści, ale i w formie. Dźwigniemy tym samym poziom naszej internetowej debaty. Mam osobistą nadzieję, że wprowadzi to poważną dezorientację wśród widzów i twórców przyzwyczajonych do nurzania się w ochlokratycznym bagienku. Dalej przestaniemy rozmawiać wyłącznie ze swojakami. Porozmawiamy również z ideowymi przeciwnikami, z lewakami, socjalistami, feministkami, anarchistami i tak dalej. Popróbujemy wrogiego, to znaczy przyjacielskiego, przejęcia ich dusz. Oczywiście nie oznacza to, że będziemy rozmawiać z każdym. Pogadamy z osobami nie do końca spakietowanymi. Indywidualistami, którzy z różnych powodów znaleźli się po przeciwnej stronie barykady, jednak takimi, którym również chodzi o prawdę. Stąd od razu kieruję do Państwa prośbę, jeżeli macie Państwo kandydatów do takich rozmów, osoby niespakietowane, prawdopodobnie chętne, stojące po drugiej stronie barykady, ale nie posiadające złej woli, proszę wpisywać propozycję w komentarzach. Niezwykle ułatwi mi to sprawę. Tym samym będziemy realizować kolejny cel. Porzucimy małe wojenki w obrębie poletka prawicowego na rzecz wojenek większych. Pewnie Państwo zauważyli, że często najbardziej zażarte spory toczą się wśród osób ideowo zbliżonych i idą o szczegóły. Spróbujemy od tego odejść, stać się czynnikiem spajającym, a nie dzielącym stronę konserwatywną. Wreszcie ekspansja się nie uda, jeżeli zwyczajnie nie zaoferujemy obrazu ruchomego zamiast statycznych obrazków towarzyszących audycjom. Nie nastąpi to natychmiast, ale zdajemy sobie sprawę, że bez tego posunięcia nie uda nam się zajść zbyt daleko. Niezbędna będzie zatem kolaboracja z osobami, które poprawią jakość naszego kanału. Oczywiście nie uda się go przeistoczyć we wspaniale prosperującą firmę, ale wydaje mi się, że działalność zespołowa może być bardzo ciekawym doświadczeniem. Jeżeli więc chcieliby Państwo podzielić się swoim talentem i zostać na jakimś polu współtwórcą kanału, jestem jak najbardziej otwarty.
Oczywiście chodzi tu przede wszystkim o dziedziny, w których sam nie czuję się najlepiej. Pomoże to nam się sprofesjonalizować. Nie jest wykluczona również gratyfikacja finansowa. I to kolejny cel. Poczynimy pewne kroki, by wydźwignąć się z ciężkiego położenia biurotariusza i przejść na stanowisko kontrrewolucjonisty pełnoetatowego. Dlatego w pewnym momencie zostanie uruchomiona możliwość wsparcia finansowego dla chętnych. Będzie miała ona na celu rozbudowę kanału oraz stopniowe odchodzenie od bycia tak zwanym ukośnikiem. Biuro łamane na publicystyka. Być może za parę lat uda się zająć już tylko publicystyką. Wierzymy w to głęboko. Spróbujemy zatem również wkraść się do prasy, na rozmaite panele i konferencje. I tutaj pierwsze kroki trzeba stawiać, bowiem aby coś osiągnąć, musimy zacząć bywać, pozostając jednak niepoprawnymi indywidualistami. Uważam, że możemy zaoferować oryginalne spojrzenie na wiele spraw, pozostając sojusznikiem. W tym widzimy naszą siłę. Znamy przykłady różnych osób, dla których YouTube był platformą, która pozwoliła im zajść nieco dalej. Będziemy również podążać w tym kierunku. Może dopomóc temu wydanie książki na temat strategii kontrrewolucyjnej, która już jest napisana i aktualnie znajduje się w toku prac wydawniczych. Zbieraniu materiałów do niej poświęciłem trzy lata pracy, zaś samemu napisaniu niemalże rok. Celem jej wydania jest oczywiście przesunięcie debaty na prawicy z pytania, kto i dlaczego stanowi zagrożenie dla naszej kultury, na pytanie, jak poradzić sobie z tymi zagrożeniami. Tak przedstawia się nasza agenda na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zamierzamy zrealizować przynajmniej osiemdziesiąt procent przedstawionych w niej celów i nie będziemy odpuszczać. Czas leci, wiek życiowej ekspansji, jak to mawiał profesor Wolniewicz, nie będzie trwał wiecznie i trzeba wykorzystać go w najlepszy możliwy sposób. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym może kreacja jakiegoś wydarzenia społecznego? Czemu nie? Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na muzyczny styczeń.